W Piotrkowie Trybunalskim rok dwa tysiące czternasty upłynął pod znakiem inwestycji. Najważniejszą z nich była modernizacja oczyszczalni ścieków, którą oddano do użytku w listopadzie. osiemnaście miesięcy projektowania, dwadzieścia trzy miesiące robót, sto dwadzieścia dwa miliony złotych. I Piotrków ma oczyszczalnię ścieków europejskiego formatu. Zmodernizowany obiekt to nie tylko czyste środowisko, ale także niższe rachunki za wodę i ścieki. szesnaście rodzin w minionym roku otrzymało klucze do nowych mieszkań komunalnych przy ulicy Zamurowej. Są to mieszkania jedno-, dwu- i trzypokojowe o powierzchni od trzydziestu ośmiu do pięćdziesięciu dziewięciu metrów, wykonane pod klucz. Dzięki tej inwestycji komfort życia poprawiło nie tylko szesnaście rodzin zamieszkałych przy ulicy Zamurowej, ale kolejne szesnaście, które zamieszkały w lokalach gminnych oddanych przez tamte rodziny. W minionym roku nie tylko powstawały nowe mieszkania, ale gruntowne remonty przeszły też stare kamienice. Między innymi kamienica przy Alei trzeciego Maja dwadzieścia trzy. Prace trwały kilka miesięcy, a dziś kamienica wygląda tak. W tym roku do wyremontowanego grona dołączyły kamienice przy ulicy Wojska Polskiego osiem, dziesięć i siedemdziesiąt dziewięć, przy Placu Zamkowym dwa i przy Placu Czarnieckiego trzy. Kamienice i ulice zmieniały wygląd także w ramach projektu Trakt Wielu Kultur dwa, który zakończył się w mijającym roku. W tej odsłonie zupełnie nowy blask zyskały budynki Ośrodka Działań Artystycznych, pierwszego Liceum Ogólnokształcącego oraz Zamku Królewskiego.
Ulica Starowarszawska swoim wyglądem idealnie wpasowuje się już w klimat starówki, a zmodernizowana ulica P O W stała się wizytówką Piotrkowa Trybunalskiego. W czasie dwunastu minionych miesięcy nową nawierzchnię zyskało kilkanaście ulic, między innymi Skłodowskiej Curie, Krakowskie Przedmieście, Grota Roweckiego, Broniewskiego, Belzacka, Poleśna, Scaleniowa, Dąbrowskiej oraz Żabia. Remontowano też chodniki, między innymi przy ulicy Słowackiego, Sadowej, Szkolnej, natomiast z nowych parkingów cieszą się mieszkańcy ulic Prusa, Belzackiej, Szkolnej i Topolowej. Łącznie nowych miejsc do parkowania powstało ponad sto siedemdziesiąt. Miasto od kilku lat prowadzi termomodernizację placówek oświatowych. W minionym roku szczególny nacisk położony został na przedszkola. Nowy wygląd zyskało już przedszkole samorządowe numer dwadzieścia cztery, a niebawem do tego grona dołączy przedszkole samorządowe numer pięć i przedszkole samorządowe numer dwadzieścia sześć. Z kolei przy szkołach od kilku lat powstają place zabaw. W dwa tysiące czternastym roku nowe miejsca do zabaw dla najmłodszych powstały przy szkołach podstawowych numer trzy i osiem. Gama realizowanych w Piotrkowie inwestycji jest bardzo duża. Często ich zakres jest tak szeroki, że wykonanie prac wymaga rozłożenia na dwa lata. W minionym roku prace rozpoczęły się, a w dwa tysiące piętnastym zakończą między innymi przy modernizacji ulicy Rolniczej, na której trwa budowa kanalizacji deszczowej, a w przyszłym roku pojawi się nowa nawierzchnia, chodnik i ścieżka rowerowa. Na kompleksie sportowo-rekreacyjnym przy ulicy Belzackiej powstała łącznica, a planowana jest budowa placu zabaw i siłowni plenerowej. W ramach modernizacji Parku Księcia Józefa Poniatowskiego w ciągu najbliższych miesięcy przebudowane zostaną alejki, ogrodzenie, staw, fontanna oraz tak zwana skałka. Trwa również modernizacja głównych arterii miasta, na przykład ulicy Wojska Polskiego, a w najbliższych miesiącach rozpocznie się remont ulicy Sikorskiego. Ponadto w dwa tysiące piętnastym roku zaplanowano budowę takich ulic jak Żeglarskiej, Zawiłej, Gołębiej, Dalekiej od ulicy Wierzeje do Sulejowskiej, Dębowej oraz części dróg na osiedlu Pawłowska.